Myślę, że mało jest tematów tak istotnych i tak emocjonujących jak właśnie tematy bioetyczne. Tematy dotyczące naszego początku, początku naszego życia, naszego trwania i istnienia tu na Ziemi, a także naszego umierania. Ja nazywam się Błażej Kmieciak i chciałbym bardzo serdecznie Państwa zaprosić na bardzo wyjątkowe i mam nadzieję, że dla Państwa ciekawe wydarzenie, jakim będzie pierwszy wykład w ramach Interdyscyplinarnej Akademii Bioetycznej, który mam wielką przyjemność poprowadzić. Wykład ten nosić będzie nazwę Bioetyka spotkajmy się. Co to oznacza? Zadajmy sobie pytanie, czy możemy, mając różne zdanie, różne doświadczenia, różne przemyślenia, rozmawiać na trudne tematy bioetyczne? Czy musimy być bioetykami, żeby zastanawiać się nad różnymi dylematami moralnymi, które istnieją? Więcej, czy możemy się w jakiś sposób spotkać? Czy możemy znaleźć jakąś wspólną przestrzeń, wspólną perspektywę, która sprawi, że pomimo tego, że siebie nie przekonamy, to jednak będziemy w jakiś sposób bliżej siebie, bliżej rozwiązania być może jakichś problemów, których dotąd nie potrafiliśmy sami sobie wyjaśnić. Zapraszam bardzo serdecznie na to wydarzenie, którego premiera będzie dwudziestego ósmego września o godzinie siedemnastej trzydzieści. Będzie to premiera tego wykładu, a dwa dni później, trzydziestego września, także o godzinie siedemnastej trzydzieści, będzie seria pytań i odpowiedzi. Mam nadzieję, że będę potrafił, będę mógł, będę umiał odpowiedzieć na pytania, do których zadawania już teraz Państwa bardzo serdecznie zachęcam. Serdecznie pozdrawiam. Widzimy się na Interdyscyplinarnej Akademii Bioetyki.